Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj 6 sierpnia Anno Domini 2022 roku. Znajdujemy się w Złotych Piaskach i cóż Państwu chciałem dzisiaj przedstawić? Otóż dzisiaj będziemy rozmawiali o cukrze. Dlaczego? Od 40 dni jestem w Złotych Piaskach. Niekoniecznie w Złotych Piaskach, ale w Bułgarii. I słyszę, że w Polsce nie ma cukru i jest bardzo, bardzo drogi. Zobaczę, jak to przedstawia się w Bułgarii. Jesteśmy przed sklepem, zobaczymy cenę cukru w Złotych Piaskach. Zapraszam. I proszę Państwa, cukier w sklepie jest. Zawartość cukru w cukrze, nie ja będę o tym decydował, ale zobaczymy, jak prezentują się ceny. Otóż pół kilo cukru białego, nieużywanego kosztuje 2 lewa. W przeliczeniu jest to 5 złotych polskich. Natomiast kilogram cukru kosztuje 3,80 lewa. W przeliczeniu jest 9 zł 50 groszy. Na półce dostępny jest też brązowy cukier. Kosztuje on 4 lewa za pół kilograma. Cukier w kostkach. Tak oto się on prezentuje. 4 lewa to na polskie jest 10 zł. Nie wiem, ile w Polsce obecnie kosztuje kilogram cukru, ale ocenią to Państwo sami i zapraszam do komentarzy pod tym filmikiem. Jeżeli chcecie się natomiast dowiedzieć więcej, zapraszam do obejrzenia kolejnych filmików z Bułgarii. Dziękuję, do usłyszenia. Mówił Wam Janusz Stefańczak.